<laughs> Przepraszam, przepraszam. Kilka osób pytało się <laughs> mnie, co słychać u małego kurdupelka. No, zobaczcie, co u niego słychać. Cały czas <laughs> jest wesoły. Nie skubie. Ej, spokojnie, tutaj całe domowe przedszkole, proszę bardzo. Wszyscy przyszli na film. O, wszyscy przyszli na film. Ale ten film ma być dzisiaj z kurdupelkiem. Chodź, pokaż kurdupelku, bo chciałem sobie nakręcić film, a ty masz tutaj trochę robki w oczkach. Robki masz w oczkach, już wytarłem. O, u kurdupelka wszystko dobrze. Póki co <laughs> nie rośnie, jest taki mały. Póki co kurdupelek w ogóle nie rośnie, jest taki mały i bardzo dobrze. Bo ty musisz być taki mały, bo jesteś przecież kurdupelkiem. Jakby to wyglądało, jakbyś urósł duży. To tam po plecach skubie. Spokojnie, spokojnie. No, mama kurdupelka tu stoi z tyłu, patrzy czujnym okiem, co się dzieje z tym małym zwierzaczkiem. Co się dzieje z tym małym kurdupelkiem? <laughs> Z tym małym kurdupelkiem. Ej, nie skupcie mnie. Wiem, że ciocia Ola was wszystkich rozpuściła. Ciocia Ola was wszystkich rozpuściła, bo wam przywozi tutaj codziennie jakieś jedzonko. I wy chcecie jeszcze ode mnie tego, ale ja nie karmię zwierzaczków. Ja nie karmię zwierzaczków. Pokaż tą robkę tutaj, bo chciałem tu, żebyś tu ładnie wyglądał. O, kurdupelek ma tak, tu ma taką białą strzałeczkę ładną. Tu ma takie loczki. No naprawdę z ciebie to jest przystojniaczek. Z ciebie to jest prawdziwy przystojniaczek, miły przystojniaczek, tak? Miły. Pokaż, czy masz krzywe ząbki, czy masz prosty zgryz, czy krzywy. No, prościuteńki, zobaczcie, jaki ładne ma ząbki. Nie to co inne małe źrebaczki, że dolne zęby wychodzą nad przednie. Pokaż, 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 pokaż. Pokaż, pokaż, pokaż. <laughs> Pokaż, no. Trochę żółte trzeba umyć. Powiem cioci Oli, żeby kupiła jakąś kucykową szczoteczkę do zębów. Żeby, o, zobaczcie, co tu się dzieje. Tak się kręci filmy. Tak się tu kręci filmy. No, no spokojnie, bo film jest kurdupelkiem, bo czekajcie. No. Widać, że tutaj jest bardzo wesoło w naszym kucykowym przedszkolu. Bardzo wesoło. Bardzo wesoło. Chodź tutaj. Chodź tutaj, mały gamoniu. Chodź tutaj. Co ty masz na plecach? Co ty masz na plecach? <laughs> Co ty masz tam na plecach? Co ty masz tam na plecach? Co ty masz tam na plecach takie futro zmierzwione? Chyba ktoś tam cię skubie po tych pleckach cały czas, co? Skubie cię ktoś po pleckach? Ty to nawet kantara nie masz, bo nie wiem. Trzeba było wziąć kantar chyba taki, co... Nie wiem. Szelki chyba takie dla psa trzeba będzie ci kupić. Bo takich małych kantarków jak ty to nie ma. <laughs> Na pewno. Na pewno nie ma takich małych kantarków dla takiego małego stworka jak ty. Ale ty jesteś miły. Wujek Mariusz powiedział, że zabierze cię do siebie na podwórko. Będzie z psami trzymał razem. Będziesz sobie chodził tam. Taki jesteś pocieszny. Taki jesteś pocieszny. Taki jesteś pocieszny, łobuziak. No wszystkie jesteście pocieszne. Wy wszystkie jesteście pocieszne. Tak, wszystkie jesteście pocieszne. Tak, wszystkie, wszystkie. A zobaczcie, kurdupelek to maluszek. O, Proszę, komando z wyciętego lasu, kurdupelek. No, idziesz tu do mnie? Idziesz tu do mnie, kurdupelku? Idziesz tu do mnie, kurdupeleczku maleńki? Tak, kurdupelek jest maleńki. Maleńki. O, zapraszam tutaj was wszystkich na dzień otwarty. Już tutaj z wujkiem Mariuszem zrobiliśmy taki plan, że tutaj rozgrodzimy troszeczkę. No. Gdzie masz myszkę? Gdzie masz myszkę? A, tutaj jest myszka. Myszka też już jak urosła, zobaczcie. Kawał kucyka się z niej zrobił. <laughs> Siano ma we włosach. Jak prawdziwy kucyk. Jak prawdziwy kucyk. No. No, cieszę się, że ty się zrobiłaś taka już zdrowa i normalnym kucykiem, bo ty na początku byłaś taka słaba. W każdym razie mamy plan, żeby tutaj rozgrodzić to. Ten maleńki płotek. No. I żeby puścić tutaj całe kucykowe przedszkole. Tutaj na ten padok taki, nie? Bo tutaj przy tym płocie to wszyscy przechodzą i tutaj będzie można dobrze, będzie można karmić tutaj te kucyki, głaskać, no, przytulać. Myślę, że one staranują te małe źrebaczki, tam te pastuchy, co tam są i będą łaziły pomiędzy ludźmi. Wszystko się okaże. Wszystko się okaże na dniu otwartym. Gdzie ten maluszek jest tutaj? Tak, kurdupelku, jesteś sławny. Pytają się ciebie w internetach, co słychać u tego małego kurdupelka. A całe szczęście kurdupelek nie rośnie. Całe szczęście ten kurdupelek nie rośnie póki co. No. Może cię wezmę na ręce jako owieczkę ostatnio. Może cię wezmę na ręce jako owieczkę. Was też wszystkich wziąć na ręce, co? Was wszystkich też wziąć na ręce by trzeba było na pewno. Bardzo towarzyskie te kucyczki są. Bardzo towarzyskie są te małe źrebaczki. No też jesteś, wszystkie jesteście towarzyskie, wszystkie tak. No i tutaj widać, ta nasza szopka jest tam. One często tam siedzą sobie w tej szopce. Tam jest taka lizaweczka, już cała sól wylizana. Wujek Mariusz kazał mi dokupić tą sól do tych lizawek. Nie no, trochę jeszcze jest tej soli, nie za dużo, ale jeszcze jest. No chodźcie za mną, chodźcie. O, ta szopka została wybudowana dzięki waszej pomocy. No.
Fajnie, bo od wiatru chroni i też tutaj jest taki daszek, że w tym miejscu jak się stoi, to też nie pada na głowę. No i w lato też można się przed słońcem schować. O, a tam drużyna cała. Kucykowa drużyna, kucykowe przedszkole. Chodźcie tutaj do szopki, chodźcie, pokażemy, że tutaj siedzicie też w tej szopce, jak tu ładnie jest. No. Kto tu przyjdzie do mnie? Kto tu przyjdzie do mnie? Kto tu przyjdzie do mnie, co? Myszka, jakie fajne włosy i dłuższe wyrosły. Się z wujkiem Mariuszem oglądaliśmy tą myszkę dzisiaj, że ona tak dziwny ma ten łepek. O, bliżej. No, trzeba dokupić tej soli. Trzeba dokupić tą lizaweczkę dla was. Już się kończy. Kończy się? Co, Mikuś, kończy się ta sól? Kończy się? No masz, lizaj. Lizaj tutaj troszkę. Lizaj troszeczkę sobie. Fajnie, to jak już zaświeci słońce, to wtedy tak przyjemnie się tu robi. No. Jak jest deszcz, to już jest gorzej. O, tutaj jeszcze mają drugą wiatkę. No ale już te maluchy takie podrośnięte są. Że nie wiem, czy nie puścić w ogóle tego całego towarzystwa do stada, żeby wszystkie razem już się socjalizowały. No, bo to nie są już takie małe źrebaczki, tylko takie większe źrebaczki. Prawie że dorosłe już. Roczniaki takie niektóre. 8 miesięcy, 10. Także wszystkie te kucyki, które tu widzicie, będzie można obejrzeć i pokarmić na dniu otwartym w sobotę. Zapraszam, cześć.